Hejka kochani, witam Was w nowym dniu na moim kanale. Dzisiaj lecę na paznokcie. Mam takie, sama robiłam, jeszcze w Anglii byłam. Jak byłam jeszcze w Anglii, no ale trzeba już zrobić, bo chce mi się coś innego, nowego, także lecę. Mam za 20 minut wizytę. Biorę autobus, lecę, mama zostaje z małym. Później wracamy, idę jeszcze do apteki, muszę kupić parę rzeczy. No i co? No i nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, jakiś komentarz. Będzie mi niezmiernie miło. I co? Zapraszam do oglądania. Mogę wyciągnąć?
Jasne, możesz.
Zobacz. Świeczki Twinkle Candle. Pierwszy raz trzymam w ręku. I aj nie, ale to ładnie pachnie. To ładnie pachnie. Wanila i kaszmir.
W ogóle, a była tam, był autograf andziaks? Ja mówię, no jak autograf andziaks? A gdzie tu napisane, że to do andziaks?
A tutaj?
Ja mówię, no Twinkle Candle. Mówię, to nie jest, że andziaks.
A to pink peony. Jaśmin. No ta taka też jest ok, ale taka specyficzna trochę, nie?
Kwiatowa.
Ale już widzę, że wypalone.
Już trochę palono, no wczoraj tam to właśnie zapaliłam.
No fajnie.
Ale pachną, naprawdę pachną, jak się je zapali.
No ta jest świetna, naprawdę o ta. Ile one kosztują?
Z 80, nie wiem, trzeba było sprawdzić na stronie.
80 zł za jedną. No. A tu przy okazji pasy takie zrobione, bardzo ładne. Oj, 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 oj. Okej, ja wyszłam. Paznokcie zrobione. Piękne. No i się okazało, że dziewczyna zna Andzię, też ogląda, tak jak ja. No i jeszcze ma od niej świeczki kupione. No ten jeden zapach, ten kaszmir, bardzo ładny. Ten drugi taki trochę specyficzny, no ale też jest ok. No słuchajcie, ja schodzę tutaj klatką w dół i już tak dawno nie byłam na takiej klatce. Na ostatnim piętrze, chyba czwarte piętro to było. Pazurki tak wyglądają z cyrkoniami. Świetne. Jeszcze szybkie zakupy w aptece. Witaminy dla kobiet karmiących piersią, gruszka, bo czasem się przyda, no i sól fizjologiczna i waciki jałowe, bo małemu coś oczko właśnie, no łzawi, coś tam jest nie tak z tym oczkiem, także kupiłam. No i witaminki dla kobiet karmiących. I lecę już do domu, jestem już blisko i trzeba coś zjeść szybko i zobaczymy, jaki jest plan na dzisiaj. Chciałam powiedzieć, że wczoraj kupiłam zdrabki, wydałam 31 zł i zwróciło mi się 15. Także nie jest źle, ale mogło być lepiej.
Spotkałam Tomaszka. Spotkałam mojego wujaszka, Tomaszka. <laughs> Jechał, akurat się zatrzymał na chwilę. Przycupnął przy sklepie. No, a dzisiaj jest ogólnie duszno, strasznie gorąco. No, strasznie gorąco. No i tyle. Trochę się rozgadałam, także widzimy się później. Okej, ja jestem w domu, teraz pierożki usmażyłam i jem pierożki z kaszą i z serem. Mama będzie robiła sobie zaraz spaghetti, tak? <laughs> Mama się nie odzywa. Ubieramy w ubranko. Mama przebiera właśnie małego, bo była action, była akcja, nie reanimacja. No i ten, no i nakładam mu ubranko od cioci, które dostał wczoraj, bardzo ładne, zaraz pokażę. Także wchodzą pierożki, mama coś zje i jedziemy wysłać paczki, bo sprzedałam buty, dwie pary na Vinted, całe szczęście. I mama też coś ma do wysłania. No, także już pokazuję zaraz małego. Są pierożki z serem i z kaszą gryczaną. Przepyszne. Polecam, naprawdę. A tutaj mam soczek. Pyszności same. Bombiś sobie śpi. Jest teraz tak ciepło. On pod kocykiem, ale on jest w takich letnich ubrankach, więc trzeba było go przykryć. Mama już dopakowuje paczki i zaraz idziemy wysłać paczki. No i może dziś jeszcze pójdziemy sobie na lody. Tutaj są pyszne amerykańskie lody w Polsce. Wczoraj niestety nie było, jadłam włoskiego loda, ale amerykańskie. Uwielbiam. Nie było wczoraj amerykańskiej, bo się maszyna myła. No, nowe pazury. Fajnie, cieszę się, że zrobiłam. 19 za kilka dni mam jeszcze manicure hybrydowy u stóp. Także też nie mogę się doczekać. No, także teraz ruszamy i widzimy się później. <laughs> My lecimy na pocztę teraz. Przyjechałyśmy z dzieckiem.
Dzieckiem.
Oczywiście, że z dzieckiem. Lecimy na pocztę i później lecimy na lody jakieś, tak? Tak, namówiłam już wcześniej, że lecimy na amerykańskie.
O, na hot dog.
Na hot doga ty chcesz? W Żabce? O, a jeszcze nie jadłam hot doga, jeszcze hot dog nie był.
Zjedzony.
Tak, jeszcze nie był zjedzony, jeszcze nie był zaliczony w Polsce hot dog. Także hot doga możemy zjeść i loda. <laughs> Będziemy wielkie baby. A co? A ty masz takie okulary, co się przyciemniają, nie? No. Tu Bombiś sobie śpi. W takich cudnych skarpetuniach i ubranku.
Proszę do tego, a ja idę na pocztę.
O, mama idzie na pocztę teraz zanieść paczkę, ja już zaniosłam swoje.
Trochę.
I tak, dzisiaj jest bardzo, bardzo gorąco, a ja mam kurczę ten. A ja mam kurczę Dres na sobie. Masakra. A ja granitka znowu. Wszystkie smaki. Chcesz, mamo?
Kurczę, co on wypluł?
Dobra. Okej, teraz jest pora karmienia. Babcia karmi i lodzika je. O, proszę. Można, można. Ja mam granitę, a zaraz loda sobie też wezmę. Masz. Zdjęcie chcesz? To patrz tu.
Bo tam już naspamowane.
A ja teraz mam lód solony karmel z czarnym wafelkiem.
Ojej, ojej.
Pierwszy raz taki mam wafelek czarny.
Patrz, nie mogę go podnieść.
Czemu?
No bo tu mam te okulary, mi przeszkadzają.
Ej, co on się już udrapał?
Chodź, jest. To moja szminka.
Daleko pani idzie?
O.
To moja szminka. Chodź.
Bo jak zgłodniejemy.
Chodź.
Za sekundę. Hejka, kochani. <laughs> Witam Was w nowym dniu. Dzisiaj nie jest zbytnio fajna pogoda. Dzisiaj jest katastrofalna pogoda. Leje deszcz, ale idę na zabieg. Idę na zabieg pierwszy raz. Na zabieg liposukcji ultradźwiękowej i dermomasaż na brzuch. Także nie mogę się doczekać. I fajnie. Jestem ciekawa właśnie, jak to wszystko wygląda. Jest teraz promocyjna cena, także lecę, zobaczę. Nigdy nie byłam na takim. No, mam nadzieję, że może uda mi się coś nagrać. Także widzimy się już z sali zabiegowej. Taki kolorek. On wygląda w kamerze na fioletowy. Nie fioletowy, tylko taki malinowy. Ja dobry ja wybrałam? No, ale jaja inaczej wygląda.
255, tak?
No.
Wiktorii.
No, inaczej wygląda na kamerze niż tak. No ładny kolorek. Kolorek ładny.
Bardzo, bardzo. Jezu, jakie ładne. I moje ładne te zadrapania tutaj. <laughs> Okej, ja już wyszłam z zabiegowni, <laughs> z salonu. Mam pazurki zrobione, jestem bardzo zadowolona, bardzo piękne. Polecam bardzo. I jeżeli chodzi o zabieg, no to ciężko mi się do niego odnieść, bo to był pierwszy, więc nie wiem. Ale przyjemny, bardzo przyjemny. Bym musiała zrobić, mówię, tak minimum 3, żeby w ogóle coś zobaczyć, jakieś efekty, czy to w ogóle działa, czy nie. Także pewnie się jeszcze umówię na 2 i zobaczymy, co to będzie. A teraz wracam do domu, do mojego synka i już będziemy spędzać sobie dzień ten w domu. Wróciłam do domu. Synek czekał grzecznie z babcią. To nic, ja ciebie nie nagrywam. <clears throat> 2,5 godziny mnie nie było, aż babcia powiedziała, że za długo mnie nie było. No. <laughs> Także ja już jestem w domu i zaraz ruszamy dalej, bo musimy jechać gdzieś tam coś załatwić. A my wysiadłyśmy właśnie z autobusu i jesteśmy w fajnym miejscu. O, mama ma taką świetną parasolkę. O, tutaj takie o, misie. Co? <laughs> Pozowanie. Misio. Pogoda nas nie rozpieszcza, ale jest fajnie. A pokaż tą parasolkę tam z góry. Wow. Fajowa.
No to też miał wstawiane, bo jakby nie to, to by umarł.
No, i drugiego.
Jemu przez pachwinę wchodzili chyba i zakładali.
No, a drugi.
Poszło do bankomatu coś załatwić, aha. Generalnie pogoda nas nie rozpieszcza, tak jak wcześniej powiedziałam. Tu Bombiś sobie śpi. Nie mamy niestety folii przeciwdeszczowej, ale chyba ten wózek jest generalnie wodoodporny. Tutaj nic na niego nie pada. Ma cieplutko, kocyk, sweterek, także ma ciepło. My wczoraj z mamą już nigdzie nie stawałyśmy. Pojechałyśmy do domu. O kurczę, a one szczypią. No ale mniejsza o to. Dzisiaj jest kolejny dzień, ja byłam właśnie w galerii. Kupiłam sobie w Lidlu dwa błyszczyki. Jeden taki brązowy z drobinkami, a drugi przezroczysty z drobinkami. Bardzo ładne.
Ale któryś z nich szczypie, nie wiem który, kurtka wodna. <laughs> Nie wiedziałam, że szczypią. Skarpetki, bo nie brałam z Anglii żadnych skarpet, więc sobie tu kupiłam nowe. Śliniaczki, 3 śliniaczki za 20 zł w Pepco. Jakiś sos, mleczko dla małego, jakieś pierdółki. No, także tyle. Teraz właśnie przeczytałam, że ten daje efekt takiego powiększenia, wypełnienia i on po prostu piecze. I te usta faktycznie są takie zaczerwienione lekko, nawet nie wiedziałam, nie czytałam, ale one są po 8,99, więc dobra cena. A, no i jeszcze zaraz mamie też pokażę. Kupiłam sobie komplet, w butiku byłam na początku. W butiku kupiłam komplet czarny, który się nie gniecie, superancki też jest. I chyba pierwszy raz w życiu coś na mnie tak pasowało, idealnie, bez przymierzania większej ilości ubrań. No, fajnie. I tak wygląda zestaw. Taka bluzeczka taka. O, spodnie. Spodnie. I to jest jak to się mówi? Niegniecący się materiał. No, także tak on wygląda. Tutaj tak nie widać tego, ale wygląda fajnie generalnie. O, nie widać tak koloru tego, że on jest taki czarny. Ładny. Taki.